Proszę czekać, będzie rozmowa. Proszę czekać, będzie rozmowa.
Urząd Stanu Cywilnego, słucham.
Halo, dzień dobry. Ja chciałem zapytać o jedną rzecz, bo urodziła mi się dzisiaj córka i tu biorąc pod uwagę też termin, chciałbym jej dać na imię Wiosna.
Wiosna. Pani dyrektor, imię Wiosna dla dziecka. Wiosna. No pan chce nazwać dziecko Wiosna. Mhm. Myśmy się z takim imieniem nie spotkali w Warszawie. Do tego panu.
O, ale bo Wiosna Tomkowicz to by ładnie brzmiało, nie?
Mhm. Ja wiem, ale ja wiem, czy dziecko potem będzie tak. Będą krzyczeli dzieci, jak tam chciało. A pan chciałby się nazywać Jesień na przykład?
No ale na przykład ten Grzegorz z PZPN-u się nazywał Lato i jakoś to nikomu nie przeszkadzało.
Ale on jest Lato, ma na nazwisko.
No tak, no.
Grzegorz Lato. A to jest imię, tak?
No a Wiosna Tomkowicz to już nie, no. Grzegorz Lato fajnie, a tu Wiosna Tomkowicz.
Ale Lato to jest nazwisko, proszę pana.
No to na przedwiośnie to też już nie ma szans, nie?
Raczej chyba nie.